Jaka jest natura Słowa Bożego według listu do Hebrajczyków 4:12? Żywe i skuteczne. W jakim stanie znajdowali się synowie Skewy po konfrontacji z demonem? Pobici i nadzy. Podczas dnia Pięćdziesiątnicy co pojawiło się nad głowami każdego z ludzi? Coś jakby języki ognia. Jakie drzewo było adresatem prośby o małżeństwo w przypowieści Joasza? Cedr libański. Kogo wysłali apostołowie, kiedy usłyszeli, że Samarytanie przyjęli Słowo Boże? Piotra i Jana. Kto został następcą tronu po śmierci Jozafata? Joram. Jak zachował się dowódca trzeciej grupy 50 wysłanej przez Achazjasza przed Eliaszem? Padł na kolana i błagał o oszczędzenie życia. Jak Paweł opisuje wypełnienie prawa w liście do Galatów 5 i 14 setnych? Miłość bliźniego. Który król Judy został zabrany do Babilonu razem z Ezechielem? Joakin. Na czym polegała pierwsza pokusa, której poddany był Jezus na pustyni? Rozkaż, aby te kamienie stały się chlebem. Którym prorokiem Bóg odpowiedział król Ezechiaszowi, gdy modlił się o obronę przed najazdem Asyrii? Izajaszem. Co Jezus powiedział, że jest łatwiejsze niż wejście bogatego do Królestwa Bożego? Przejście wielbłąda przez ucho igielne. Ile lat mieszkał Jakub w Egipcie? 17 lat. Ile lat miał Abraham, gdy Bóg wezwał go do ziemi Kanaan? 75 lat. Jaką ofiarę złożył arcykapłan w ofierze za grzech? Cielca. Co powiedział Jezus tuż przed oddaniem ducha na krzyżu?
Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mego. Jakiego chrztu nauczał Apollos w Efezie? Janowego. Gdzie szukali schronienia mieszkańcy i dowódcy po zamordowaniu namiestnika Gedaliasza przez Babilończyków? Egipt. Gdzie Izraelici ogłosili błogosławieństwa i przekleństwa po wejściu do Kanaanu? Na górze Gerizim i Ebal. Ile zapłacił Abraham za jaskinię w Machpla dla Sary? 400 srebrnych syklów. Jakie trzy czynności należy wykonywać w ukryciu, aby otrzymać nagrodę od Ojca? Jałmużna, modlitwa, post. Który naród pokonał Gedeon z 300 wojownikami w Księdze Sędziów? Midianici. Przez kogo mamy pokój z Bogiem, skoro zostaliśmy usprawiedliwieni z wiary? Przez Jezusa Chrystusa. Co było przyczyną tego, że Joram postępował źle? Poślubił córkę Achaba. Kto przemówił do Saula na drodze do Damaszku? Jezus. W którym roku Johada rozpoczął reformy? W 7 roku. Jezus porównał siebie do czego podczas sporu o post w Ewangelii Marka 2? Oblubieniec. Kogo poprosił Barak o towarzyszenie mu w bitwie? Debora. Jak nazywał się rzymski gubernator, który skazał Jezusa na ukrzyżowanie? Piłat. Co oznacza imię Efraim? Bóg uczynił mnie płodnym w ziemi mojej niedoli. Co Bóg powiedział Mojżeszowi przy płonącym krzewie? Aby poprowadził Izraela z Egiptu. Jaką rolę pełnili zarządcy 12 prowincji za czasów Salomona? Dostarczali pożywienie dla króla i dworu. Gdzie Rahab ukryła dwóch szpiegów na swoim dachu w Jerychu?
Pod lnianymi łodygami. W którym roku panowania Azariasza, króla Judy, Pekach został królem Izraela w Samarii? Rok 52. Który syn Dawida został jego następcą według pierwszej Księgi Królewskiej? Salomon. Co Jezus użył, aby wypędzić handlarzy ze świątyni? Bicza. Co Jezus uczynił przed wyborem 12 apostołów? Modlił się do Boga przez całą noc. Jakie dwa rytuały wykonał Kościół przed wysłaniem dwóch ludzi, zgodnie z kierunkiem Ducha Świętego? Post i modlitwa, a następnie nałożenie rąk. Co powiedzieli uczeni w piśmie, gdy Jezus odpuścił grzechy sparaliżowanemu? Ten człowiek bluźni. Co ujrzał sługa Eliasza za siódmym razem po tym, jak Eliasz modlił się na szczycie góry Karmel? Małą chmurę wielkości dłoni. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.